Szkoła, której kiedyś dawno, dawno temu jeszcze w szkołach podstawowych uczono pisania życiorysu. Ja, imię, nazwisko, urodzona, dnia, z ojca takiego, matki takiej, dawno nie działa. Jest pewien kanon takich informacji, które muszą być. Zacznijmy od danych osobowych i tu warto pamiętać o tym, żeby podać nie tylko imię, nazwisko, ewentualnie adres, ale koniecznie adres mailowy i telefon komórkowy. I to podać takie, które będą aktualne nie tylko przez najbliższy miesiąc, dwa, ale również później. Dane na temat wykształcenia, kariera zawodowa, począwszy najlepiej od aktualnej pracy, cofając się chronologicznie w tył, aż do pierwszej. No chyba że ktoś ma bardzo długą tą karierę zawodową. Bywa, że osoby, które tak by opisywały 20-30 lat, na przykład te początki swojej kariery uznają, że są mniej istotne i już je pomijają. Jeżeli uczestniczyliśmy w jakichś szkoleniach, warto je wymienić, chociaż dobrze pamiętać, żeby ta lista szkoleń to nie była na przykład na półtorej strony. Umiejętności jakieś specjalne, tam gdzie możemy się pochwalić dodatkową wiedzą, certyfikatami zdobytymi. Języki. Ważne, żeby je opisać, nie tylko wymienić, ale podać jeszcze jakiś poziom znajomości. I warto tu podać, jak to jest rzeczywiście, nie za skromnie, <laughs> ale też niezbyt, nie pisząc biegle, jeżeli po prostu mamy ten poziom taki na razie jeszcze trochę podstawowy. Można dodać zainteresowania, one też trochę o nas mówią. Dobrze się zastanowić, które z tych zainteresowań warto włożyć i co mówią o nas zainteresowania. Czy mówią to, co chcemy o sobie pokazać. Referencje. Możemy od razu podać osoby, które mogą udzielić referencji. Oczywiście najlepiej uzyskać wcześniej ich zgodę i na to wraz z jakimś kontaktem. Albo napisać, że referencje dostępne na życzenie.